Niby wszyscy wiedzą, o co chodzi, ale i tak większość osób robi to źle. Mówię oczywiście o pikowaniu pomidorów. Po co pikować? W warunkach domowych rozsada pomidorów zazwyczaj się wyciąga, co oznacza, że łodygi roślin po prostu robią się długie i wątłe. My takich roślin nie chcemy, ponieważ one będą się później łamać pod ciężarem owoców. Pikowanie to po prostu przesadzanie pomidorów głębiej. Widzicie te małe włoski na łodyżce pomidorka? One tylko czekają na to, żeby po zetknięciu z ziemią zamienić się w korzenie. No i właśnie, dodatkowym plusem pikowania jest to, że rozrasta się również bryła korzeniowa, w związku z czym roślina może efektywniej pobierać składniki odżywcze z podłoża. Najwcześniej możemy przepikować pomidora wtedy, kiedy pojawią się dwa liście właściwe. Pamiętaj, że na początku pojawiają się dwa liścienie, których nie bierzemy pod uwagę. Na tym etapie nie musisz już używać podłoża wyłącznie do wysiewów, możesz wymieszać go na przykład z kompostem albo z ziemią ogrodową. Przesadzić pomidora można aż do pierwszej pary liści, jeżeli Twoja rozsada się wyciągnęła. Pamiętaj, żeby doniczka do pikowania była na tyle wysoka, żeby zmieścił się w niej cały ten wyciągnięty pomidor. I na koniec ciekawostka, jeżeli Twoja rozsada znowu się wyciągnie, to możesz przepikować ją nawet do 3 razy przed wsadzeniem ją na miejsce stałe.